Moja książka jest o dzieciństwie wojennym przeżytym przez ludzi w czasie drugiej wojny światowej. Napisałam o dzieciach polskich, no dzisiaj to już są starsze osoby, ale także o tych, którzy byli dziećmi w czasie drugiej wojny światowej w Ameryce, w Hiszpanii. Byłam w Kazachstanie, rozmawiałam z ludźmi, którzy byli dziećmi w łagrach. Także poznałam perspektywę dziecka niemieckiego. Spotkałam także kogoś, kto był w połowie Niemcem, w połowie Żydem, co jest bardzo ciekawe dla reporterki, kim bardziej się czuł w czasie wojny, jak go traktowano. Zastanawiało mnie, ile jeszcze dziecka zostało w tych ludziach po niemal osiemdziesięciu latach i ku mojemu zdumieniu nasze rozmowy, które trwały czasami kilka dni, czasami wiele godzin, powodowały przebudzenie tamtego dziecka, które z powodu wojny nie zdążyło przeżyć swojego dzieciństwa do końca. Ci ludzie wciąż są, używam takiego słowa, niedobawieni i niosą w sobie traumę wojenną do dzisiaj.